Dzisiaj bardzo wielki dzień. Naszą placówkę odwiedził Rafał Brzozowski, ambasador konwoju Muszkieterów. To już szósty rok, w którym pomagamy raz, wraz z konwojem różnym placówkom na terenie naszego powiatu. W tym roku pan Rafał Brzozowski odwiedził naszą placówkę, aby pomóc nam i wręczyć oficjalnie czek fundacji, który wesprze ośrodek szkolno-wychowawczy w Szprotawie. Spotkał się z naszymi pracownikami, co było bardzo miłym akcentem, porozdawał autografy.
Cieszymy się bardzo, że pan Rafał Brzozowski nas dzisiaj odwiedził. Była to dla nas chwila, chwila przerwy w pracy i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że dla nas zaśpiewał piosenkę.
Dzisiaj w naszej placówce, do naszej placówki przybył wspaniały gość, ambasador Fundacji Muszkieterów, pan Rafał Brzozowski. Nasi uczniowie na tę okoliczność przygotowali krótką prezentację. Później wspólnie razem bawiliśmy się z panem Rafałem, były wspólne śpiewy. Otrzymaliśmy również czek, za który zostaną zakupione pomoce dydaktyczne, a także doposażymy plac zabaw.
Szprotawa jest bardzo małym miasteczkiem, ale urokliwym niesamowicie, z przyjaznymi ludźmi. Dzieciaki są nastawione fantastycznie na, <clears throat> na, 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 na wszystkich dookoła, na przyjmowanie ciepła, dawanie dużo radości. Mogłem spotkać się z nimi, trochę łezka wokół się zawsze kręci. To było bardzo, bardzo przyjemne, czułem się wyjątkowo i w związku z tym mam nadzieję, że tu kiedyś jeszcze powrócę.